Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w World Boxa. I tak jak w ostatnich dwóch odcinkach robiliśmy walkę ludzie kontra elfowie, ludzie kontra krasnoludowie, to jeszcze zostali nam ludzie kontra orkowie. To w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie walkę pomiędzy ludźmi i orkami. Mam nadzieję, że jakoś to nam wyjdzie. Zróbmy sobie mapę. Stwórz. Dobrze. Teraz to. Dajcie mi chwilkę. W dzisiejszym odcinku też nie wiem, kto może wygrać, ale podejrzewam, że ludzie. Nie wiem, dlaczego ci ludzie są tacy mocni. Pyk, mur. Dobrze, musimy zasiać im tu trawę. Tak troszkę. I tak to się później rozrośnie. Dobra. Zwiększę sobie przede wszystkim też czas. Dobra. I teraz przydałoby się surowce im dać. No to tutaj kamień. Tutaj to. Tutaj to. Tutaj to. Dobra, jeszcze to jeszcze jeden. Złoto. Złoto damy sobie. Albo tego troszkę więcej dam, bo to jest też dosyć dobry surowiec. I tu troszkę złota. Pyk. Dobra. I teraz gdzie jest ten? Kilof. Nie to, tylko kilof. Dobra. Pyk. Dobra, i teraz zatrzymajmy sobie czas. Dajmy sobie tu. Albo dzisiaj dajmy najpierw orków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz ludzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, posiejmy im tu jeszcze ten drzewa. Tutaj mamy, dołożymy tego metrilu trochę. Pyk. Drzewa posiane tak w miarę. To nawóz na te roślinki. Krzaczki. Też i tak im wyłączymy ten głód. Gdzie to jest tutaj? Głód, wiek stworzeń i to, żeby wojny i tak w razie czego nie mogli robić. No i chyba możemy zaczynać. Wszystko mamy już, rudy tutaj. Wszystko mamy. Dobra. I chyba to tyle. No chyba, że jeszcze jakieś zwierzaki im tam rzucimy. Na przykład kurki.
Tutaj troszkę kurek. Tutaj też. Dobra. Krówek troszkę można też rzucić. Głośne to jest. Dobra. I chyba możemy zaczynać. By tak szybko zobaczę, czy czegoś nie pominęliśmy. Właśnie, jeszcze musimy te epoki włączyć. Pyk. Dobra. Chwilowo wolę na tej standardowej epoce nic nie zmieniać. Może kiedyś zobaczymy jeszcze z tymi epokami coś pokombinujemy. No i możemy zaczynać. 5 ludzi, 5 orków. Chwilowo będzie tak samo. Włączmy sobie tego Sonic Speeda. Dobra. Pyk i pyk. Poobserwujmy tak sobie, jak to będzie się tu powoli działo. No chwilowo początki będą takie jak zawsze. Ale czy ludzie tym razem wygrają? To mnie ciekawi. Gdzie tu jest ich przywódca też tak po pierwsze? Tutaj, jakie ty masz cechy? Tylko to cudowne narodziny. A u orków? Jak? On tam sobie w namiocie chyba siedzi. Teraz gdzieś tutaj. O, tu już więcej. Dziecko nocy. Brutal. Moc regeneracji. I cudowna rodzina. Oni mają 230 zdrowia. A ludzie ile mają? Ludzie mają po 100. Widzowie, jest szansa, że w dzisiejszym odcinku wygraliby ci orkowie. No jest taka szansa. Chwilka. No bo tu muszę mikrofon poprawić. Dobra. Jest szansa, że orkowie wygrają. Nie mówię, że nie. Ojcz. Dobra. Tutaj ich 13 jest tych 6. Orków jest mniej, to znacznie. Znacznie, znaczy. Dobra. Wyłączmy sobie to. No tylko ludzie też mogą liczebnie to wygrać, bo orków jednak naprawdę mało jest. Ludzi jest prawie prawie 2 razy więcej niż orków.
Ci tutaj sobie te pierwsze domki robią. Surowce myślę, że tak, który mamy rok. No tak w gdzieś setnym albo w setnym roku może będziemy dokładać. Dobrze. Tutaj nic nie dodajemy. Ej, no ale naprawdę ludzi jest o wiele więcej niż orków. Tylko w dzisiejszym odcinku może będę kibicować orkom, bo oni mają jednak o wiele więcej HP. Ten ma na przykład 170. Jest to jakaś osoba. Ktokolwiek. No nic. No tak, a ci już mają już jakieś podstawowe łuki. A u ludzi jest coś ciekawego. No gdzie są jacyś ludzie? No ludzie mają chwilowo patyki. A więc jest szansa, że orkowie w dzisiejszym odcinku wygrają to. Tutaj oni sobie tak sobie to rozwijają. Który wy macie już poziom kulturowy? Gdzie wy tu jesteście? 14. A u orków? U orków mamy 9. Gdzie tu są jacyś? No 9. A więc może być różnie. Dzisiaj możemy też tak do 300, może 350 roku grać. A więc myślę, że nie będę przedłużać, bo chwilowo będzie się wszystko powoli tak samo działo. Myślę, że się tak gdzieś w 200 roku widzimy. Dobrze, widzowie. Widzimy się już w roku 200. Po raz kolejny musimy surowce im troszkę dołożyć. Zatrzymajmy czas. Już niedawno raz im dokładałam surowce, ale dosyć szybko im się kończą. Pyk. To coś. Mam tutaj na troszeczkę więcej, dodajmy tutaj tak. I złoto. No i chyba wszystko jest dobrze. Drzewa też byśmy mogli tu dorzucić troszkę. Pyk. No i popatrzmy sobie, jak to tu wygląda. Widzę, że się troszkę wyrównali. Orkowie też dosyć dużo osób mają. Jak wygląda tu ich ten król? Gdzie on jest?
Ciągle w jakimś domku siedzi. O, o, o. Dobrze. Cudowne narodziny. Dziecko nocy. Brutal. Moc regeneracji. Weteran. Mądry i złoty ząb. No widzowie, dosyć dobrze. A ile on ma HP? Jeszcze musimy zobaczyć. 380. No to widzowie, wydaje mi się, że ludzie mogą to przegrać. Gdzie on tutaj jest, ten król? Pyk. Złoty ząb, mądry, cudowne narodziny, tylko ludzie też ma... O kurde. 770 życia. Tylko oni też mają ten... Ich król ma też dosyć dobrą zbroję. Tacy zwykli ludzie. Na przykład tutaj mają po 150, a mają też jakieś zbroje. Na przykład u nich ten król... Gdzie on jest? U nich ten król... No nic szczerze mówiąc nie ma. Żadnej zbroi ani nic. Nie wiem dlaczego. No ale też jest szansa, bo na przykład zwykli ludzie u nich też mają po te 170. Też mają jakieś patyki. A u nich na przykład tacy zwykli ludzie, gdzie tutaj są, to mają po te 200. No to szczerze widzowie, albo orkowie wygrają, albo będzie tak w miarę wyrównanie. No zobaczymy, zobaczymy to widzowie. Też nie wiem, czy ich tak uzdrawiać, bo na przykład jak oni tu... Gdzie to jest? Na przykład niektórzy... Oj, nie ten. Teraz nie umiem go znaleźć. Na przykład tutaj on ma 100 HP, a może mieć 350 i nie wiem, czy też ich uzdrowić. Możecie napisać w komentarzach, czy lepiej byłoby, jakbym ich uzdrawiał, czy lepiej byłoby, jakbym ich nie uzdrawiał. W następnym odcinku nie wiem szczerze, co możemy zrobić. Może zrobimy walkę między wszystkimi czteroma cywilizacjami. A tak tutaj jeszcze zrobimy mur i tutaj na przykład ludzie, tu elfy, tu krasnoludy i tu orkowie. Może tak też zrobimy. Ale zobaczymy jeszcze. Chwilowo puśćmy to dalej. Niech oni się tam rozwijają. Myślę, że w dzisiejszym odcinku zagramy tak do tego 350 roku. Bo dosyć szybko to idzie. Tutaj zaraz musimy surowce dokładać. Przynajmniej kamienia troszkę brakuje. Tego i myślę, że będzie dosyć dobrze. Oj, srebro się tam postawiło. Pyk. Tego metrilu im troszkę więcej tu dajmy wszystkim. Ten. To coś tak.
Tego czegoś też dosyć więcej. Zaraz jedynie możemy to zamienić na złoto. Dobrze, no i myślę, widzowie, że zaraz się widzimy, jak już będzie ten 350 rok. A więc no zaraz się widzimy. Dobrze, widzowie. Już się widzimy. Już jest 350 rok. No, a więc zobaczmy sobie, jak oni sobie tu radzą. Gdzie jest ich król? W domku siedzi jak zawsze. No dobrze. Tę zbrojkę ma dosyć dobrą. HP też ma dosyć dużo. Tylko właśnie, no właśnie nie wiem, czy ich uleczać, czy nie. To też się zastanawiam. Ci też niby mają dosyć coś tam, ale... A u was jak to wygląda? Ten. No ten ma może troszkę gorszą zbrojkę, ale... No też niby ma dosyć dużo życia, ale też nie jest w pełni wyleczony. No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. A więc myślę, widzowie, że będziemy mogli już zaraz zniszczyć mur. Zaraz sobie zniszczymy mur. Musimy jedną rzecz zrobić. Tak. Pyk. Dobrze. Dobrze, widzowie. Poczekajcie chwilkę. Dobra. Musiałam aby screena na miniaturkę zrobić. Dobrze, myślę szczerze, że ci ludzie mogą mieć dosyć też duże szanse. No ale nie wiem, zobaczymy. Bo orkowie też dosyć dużo HP mają. A więc zobaczymy. Może się uda, może nie. Pożyjemy, zobaczymy. Pyk. I pyk. Dobra, już wszystko mamy. A więc myślę, że możemy niszczyć mur już. Gdzie my to mamy? Pyk. Zniszczmy sobie mur. Surowce też zniszczmy już sobie. Mieli czas już na ulepszanie się.
Pyk. Dobra, tak z grubsza chyba wszystko zniszczone. A więc puśćmy sobie to, wyłączmy sobie Sonic Speeda. Tak chwilowo na tempo razy jeden dajmy. Tu już pierwsza jakaś armia idzie. Tylko dajmy sobie tą nienawiść na cały świat. To coś dajmy, bo to jest większe. Dobra. Pyk. Tu już pierwsze wojny się dzieją. Strasznie głośno to jest. Delikatnie ściszymy. Ojej, dobra. Tak powinno chyba być lepiej. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, kto może wygrać. Jest tutaj też dosyć duża armia orków. Idzie na ludzi. To są orkowie czy ci? Czy ludzie? Widzowie, jest szansa, że orkowie wygrają. Przyspieszmy delikatnie. Na razy dwa albo... No albo na razy... No na razy trzy to już może troszkę za szybko. Tutaj orkowie no chwilowo pokonują dosyć ludzi. Tutaj już orkowie na pierwsze miasto ludzi wtargnęli. No widzowie, jest szansa, że orkowie to wygrają. Dobra. Jakoś to idzie. Jakoś to tam idzie. No a tutaj orkowie sobie nic nie robią. A więc ludzie chyba przegrają, szczerze mówiąc. Tutaj zobaczmy sobie, na przykład ten ma tylko toporek jakiś. Ten. Ork. Dobra. Jakoś to tu idzie. Tutaj popatrzmy sobie, jak tutaj to wygląda po prawej stronie mapy. No tutaj też orkowie wygrywają. Tylko właśnie dziwne to, że na przykład ci ludzie tutaj nic nie robią. Na przykład ten ma jakiś też łuka. Mógłby walczyć, a nie walczy. Jakbyśmy na nich tą złość zesłali. Oni tak sobie nic z tego nie robią. Dopiero jak orkowie wbili ich na ich miasto. No dobrze.
Coraz mniej ludzi jest. Przyspieszmy to sobie delikatnie. Też tutaj ludzie próbują odbijać ten atak. No ale niezbyt skutecznie, niezbyt skutecznie. Tutaj sobie jakoś radzą. No tutaj orkowie już wszystkich pokonali. Zostało dosłownie kilku ludzi. Tutaj jest jedynie jakaś większe jedynie miasteczko, które i tak już powoli upada. No to to jest pierwsza cywilizacja, która pokonała ludzi. No widać, orkowie są dosyć silni. No i ostatni ludzie zostali tam. A więc orkowie w dzisiejszym odcinku wygrali. Co dziwo. Szczerze myślałam, że może ludzie wygrają. Bo oni w każdym poprzednim odcinku ludzie wygrywali. A dzisiaj się zaskoczyłem, bo orkowie jednak wygrali. A więc całkiem ciekawie. Tutaj oni już przejmują te tereny, no dobrze. Szczerze mówiąc myślałam, że jednak ci ludzie wygrają, bo oni zawsze wygrywali, a coś tak lepiej im szło. No ale nic. W następnym odcinku zrobimy sobie walkę pomiędzy czteroma cywilizacjami, a więc to było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. A więc do zobaczenia, widzowie.